dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dzień dobry państwu, dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa. Jakoś pierwszy raz tutaj jestem dziwnie, pan redaktor mi w oczy patrzy, tak się trochę dziwnie, <laughs> dziwnie się czuję, bardzo, bardzo blisko tutaj jest.
<laughs> Że panu w oczy patrzę, to dziwnie, tak? Panie pośle, pan się nie denerwuje.
No. Nie, no muszę trochę się podenerwować.
Proszę państwa, jak państwo słyszeli, zmieniłem nieco formułę przedstawienia gościa, albowiem mam poważną zagwozdkę. Czy zacząć od imienia i nazwiska, a później funkcji? Czy naprzód zacząć od funkcji, a później od imienia nazwiska?
No, widzę, że rytuał, rytuał, rytuał trwa, rytuał trwa.
Niech będzie. Dariusz! Jak rytuał trwa?
No może zakończmy Dariusz Wieczorek i koniec, no.
Nie, ale to nie może być koniec, bo tam nam jeszcze jeden tytuł doszedł w międzyczasie.
Ale czemu? I jaki tytuł jeszcze doszedł?
A i jaki tytuł, no? Jaki ja skromny jestem.
Coś jeszcze doszło? No oczywiście.
No po tym, jak zostałem przewodniczącym tej waszej komisji do spraw aut elektrycznych i, i ekologicznego eko...
A, mówimy o podkomisji do spraw elektromobilności.
No, to jeszcze w międzyczasie...
No ale to jest ciężka praca sejmowa.
Ale przecież ja tego nie neguję, ale do, do tych wszystkich tytułów doszedł jeszcze jeden.
A to dobrze. O, no i jaki?
O, szef ordynackiej.
A, nie, wie, nie spodziewałem się, że pan redaktor od tego zacznie.
A... No bo to tak w ogóle jakoś tak po cichaczu poszło, no.
No ale dlaczego? No, no a co, a co tutaj ogłaszać?
No.
No to też jest zaufanie ze strony koleżanek i kolegów. Kończyła się kadencja, potrzeba było zmiany. No i, i, i generalnie podjąłem się tego zadania, bo jestem z ruchem studenckim.
Nie mając, proszę państwa, kontrkandydata.
No, ale to nie moja wina. Natomiast z ruchem studenckim jestem od lat przecież związany. To najpiękniejsze czasy. No przecież pan redaktor też doskonale wie, że najpiękniejsze czasy to były czasy studiów, a, a jeszcze wtedy działaliśmy w Zrzeszeniu Studentów Polskich, więc to była też taka szkoła życia i kuźnia kadr później już w dorosłym życiu. No i te związki pozostały dalej, więc Stowarzyszenie Ordynacka skupia właśnie tych, którzy wcześniej działali w Zrzeszeniu Studentów Polskich. No.
Mhm. Coś się zmieni?
Zobaczymy. No, myślę, że jest spore zainteresowanie, no bo to są wszystko osoby, które już coś w życiu jednak osiągnęły, pracują. To, to, to są osoby, które też patrzą na to, co się dzieje wokół nas, więc myślę, że stowarzyszenie po prostu będzie takim miejscem, gdzie, gdzie będzie dyskusja o tym, co trzeba w Polsce zmienić, jak powinno się w Polsce, jak powinna się Polska zmieniać, no bo to jednak ta inteligencja jest bardzo istotna z tego punktu widzenia, więc myślę, że takich dyskusji będzie sporo wewnątrz samego stowarzyszenia.
O godzinie dwudziestej dziś nadzwyczajny chyba orędzie prezydenta.
No to ciekawe, ja przyznam się szczerze, jestem zaskoczony, zresztą pan redaktor pewnie też, wszyscy państwo pewnie też. Nie wiem, czy prezydent wystraszył się tego marszu niedzielnego.
Nie, to już pan robi politykę taką.
Tak? No, no ale na orędzie, no a, a co się, co się, no dobra.
Tak. No dobra, nie politykę, propagandę, no.
No dobra, ale to, to dzisiaj w jakiej sprawie prezydent chce coś powiedzieć?
Nie wiem. Nie wiem.
No, no mam nadzieję, że nie w sprawie tej ustawy, którą w poniedziałek podpisał, a w piątek już zmieniał. No, Tego się po prostu nie da wytłumaczyć, chyba że to chce pan prezydent wytłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Mówię o tej ustawie, mówię o tej ustawie tam do tych, tych wpływach rosyjskich, ta komisji, ta, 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 ta.
No ale to chyba wy, ale ja wiem. O tej ustawie, która dotyczyła powołania komisji, tak, dotyczącej ruskich wpływów w przestrzeni publicznej naszego kraju w ciągu piętnastu lat, licząc od roku dwa tysiące siódmego, jeżeli mnie pamięć nie myli, do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Tak, tak, do dwadzieścia dwa. Mhm.
I to prezydent, podpisując akurat, a właściwie składając nowelę do tej ustawy, wyjaśnił, dlaczego to zrobił i mówił wtedy wprost, że po prostu widząc i słysząc zaniepokojenie części opozycji, która panicznie boi się tej komisji, podjął taką, a nie inną decyzję.
Mhm.
Być może to dzisiejsze orędzie...
Znaczy nie wiem, czy się opozycja boi komisji. No to raczej ja takich, raczej takich obaw nie widzę. Ja myślę, że problem polega na czym innym. Jest pięć miesięcy do wyborów.
Mhm.
Taką komisję można było tworzyć rok temu, pięć lat temu, osiem lat temu. Zapisy tej ustawy są jakie są. One mogą rzeczywiście budzić wielki niepokój, zresztą wzbudzają wielki niepokój.
Ale pośród kogo? Pośród tych, którzy nic nie mają na sumieniu, czy jednak tych, którzy gdzieś tam sobie uświadomili, że jednak mogą mieć coś wspólnego?
Nie, ale to nawet nie chodzi, panie redaktorze, to nawet, to, to nawet nie chodzi o to, czy coś na sumieniu, czy nie na sumieniu. Dla mnie w ogóle sama formuła tej, tej komisji jest kompletnie bezsensowna. No bo ja przepraszam bardzo, y, y, służby specjalne, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wywiad, kontrwywiad y, nie zabezpieczały nas przed wpływami rosyjskimi? No nie chce mi się w to wierzyć. To znaczy, że państwo nie działa, jeżeli potrzeba zwoływania jakiejś komisji złożonej nie wiadomo z jakich ludzi, no bo opozycja na pewno w tej komisji nie będzie uczestniczyć, jeżeli ona w ogóle powstanie i, i ktoś tam będzie zgłoszony.
A dlaczego komisja od razu ma w tym nie uczestniczyć, skoro zgodnie z tą, powiedzmy, nowelą ustawy wasz spokój mógłby być zachowany? To dlaczego od razu z góry zakładacie, że nie wejdziecie w skład tej komisji?
Nie, no bo, bo sam ja, ja no, no, no dlatego, że jest bez sensu w ogóle powoływanie tej komisji.
Ale dlaczego?
No dlatego nie, dlatego, że od tego, ażeby obce kraje nie miały wpływu na polskie interesy, są służby specjalne, jest rząd, jest wywiad, jest kontrwywiad.
Dlatego, że to jest na pięć miesięcy przed wyborami? Wie pan, Parlament Europejski podobnymi zasadami się kierował i Bruksela też miała swoje służby, ale finalnie ta afera Qatargate to chyba pewne rzeczy też uświadomiła. I na przykład Niemcy też się zastanawiają nad powołaniem takiej komisji.
No tak, no to się absolutnie,
Francuzi, Francuzi zdaje się nawet już mają taką komisję, ale też się ku takiej komisji skłaniają.
absolutnie się, absolutnie się z tym, nie, chyba jeszcze nie. Natomiast, natomiast to jest całkowicie...
Sam Parlament Europejski chyba też zaczyna zastanawiać się, czy przypadkiem ruskie macki bardziej tam nie dotarły, aniżeli te katarskie.
Nie, no ale to dobrze, no, to, to ja nie mam nic przeciwko temu, żeby nad tym się zastanawiać i żeby to analizować. Natomiast na pewno od analizy tych macek rosyjskich w Polsce są przede wszystkim służby specjalne, służby wewnętrzne Polski. To jest szczególna sprawa. No, jeżeli tak jest, no to ja bym szczerze mówiąc zaczął od pytania do polskich służb w sprawie Lotosu i, i, i prywatyzacji de facto Lotosu i sprzedaży Lotosu Saudi Aramco. No mamy, mamy, nie, no jest okej, trzydzieści procent rafinerii, dobra.
Po pierwsze nie całego Lotosu, tylko części.
Natomiast, natomiast prawda jest taka, dlaczego, dlaczego w tej sprawie takiego gigantycznego, gigantycznej sprzedaży nie ma opinii służb specjalnych, bo niestety przyjęto ustawę, która, normalna procedura jest taka, że przy tego typu dużych inwestycjach i dużych kontraktach dwadzieścia instytucji w Polsce wyraża swoją opinię, analizuje dokumenty, sprawdza partnerów, partnerów, którzy potencjalnie mogą się pojawić na, na polskim rynku, czy tu nie ma jakiegoś zagrożenia. W tym przypadku niestety tego nie było. W związku z czym ja się absolutnie zgadzam, że, że trzeba to badać i chciałbym to wyraźnie powiedzieć.
No to akurat jest szansa, bo ta prywatyzacja następowała w zeszłym roku, to akurat to by podlegało pod...
To trzeba, to trzeba to badać. No dobrze, ale od tego są służby. Nie pan redaktor, nie ja, tylko służby.
Panie pośle, gdyby dzisiaj służby zajęły się tą sprawą i powiedzmy spełniłyby oczekiwanie i życzenie pana posła Wieczorka, to jakakolwiek nie byłaby informacja płynąca ze służb, to byłaby to albo informacja polityczna, albo zostałaby upolityczniona. Czyli mówiąc wprost, jeżeli instytucje na trzy litery, czy C B A, czy A B W powiedziałoby, mm.
Ale to już się stało, no to... Mhm, mhm.
nie, w tym nie ma nic zdrożnego, wręcz przeciwnie, wszystko jest w porządku, no to byłaby bita piana i byłaby bita polityka uprawiana od razu, że nie, że służby są zindoktrynowane, że są pod butem państwa.
Mhm. No.
Gdyby była decyzja inna, to by była też od razu y, sfera polityczna.
Znaczy nie byłoby pewnie tego typu...
O tak czy owak byłoby źle.
Tak, okej. Natomiast nie byłoby tego typu problemu, gdyby tą transakcję zbadano zgodnie z procedurą. To, to wtedy byłyby takie opinie, bo proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ktoś się musi pod tym wszystkim podpisać. Ktoś musi wyrazić swoją opinię, z imienia i nazwiska wziąć odpowiedzialność za potwierdzenie, okej, jesteśmy bezpieczni. Tu nie ma zagrożenia jakichś wpływów rosyjskich, bo zapisy tych umów są takie, że nie można sprzedać tych udziałów żadnemu obcemu podmiotowi rosyjskiemu.
No i tak jest.
No tego ja nie wiem. Na razie, no to ja to, no, no oczywiście, że słyszałem, natomiast nie widziałem dokumentów.
Ja o tym słyszałem. Pan pewnie o tym też słyszał.
N I K u dziwnym trafem Orlen, Orlen nie chce wpuścić.
Panie pośle, ale chyba, ale, ale chyba nie jest żadną tajemnicą. No kiedy na przykład polski rząd darował, ale to sekundeczkę, jeżeli po, w sytuacji, kiedy polski rząd darował dług Rosjanom, Gazpromowi, to pan też dokumentów nie widział, ja też nie.
Yy... A czemu od... No.
Rząd to zrobił po cichu i do widzenia. Sprawa wyszła dopiero po latach, żeśmy coś takiego wywinęli.
Dobrze.
Natomiast tutaj, jeżeli mówią, znaczy inaczej i w ogóle nikt na ten temat nic nie mówił.
No ale to trzeba sprawdzić. Dobrze, no ale to trzeba sprawdzić.
Natomiast dzisiaj pan ma w miarę jasną sytuację i klarowną. Wszyscy o wszystkim pana informują, włącznie z tym, że na przykład dzisiaj Orlen zapowiedział, że chciałby przejąć też Azoty.
No to następny chory pomysł.
Ale dlaczego chory?
Dlatego, że po pierwsze, ten rząd doprowadził do gigantycznego kryzysu, jeżeli chodzi o przemysł chemiczny w Polsce. Ja zaczynam się zastanawiać, czy to nie było w ogóle celowe działanie, żeby doprowadzić do takiego stanu finansowego, jeżeli chodzi o Azoty, bo pewnie pan Obajtek sobie wymyślił, że teraz sobie oprócz gazet, mediów, energii, gazu, to jeszcze sobie dokupi w tej chwili, dokupi sobie jeszcze zakłady chemiczne. Kolejna, kolejna bzdurna transakcja, na której wszyscy ucierpimy, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że monopolizujemy dzisiaj absolutnie rynek. Będziemy płacić drogo za paliwo, będziemy płacić drogo za gaz, bo w takich molochach, w takich wielkich koncernach niestety one powodują, że nie ma konkurencji na rynku i, i jest jeden koncern państwowy, który będzie wszystko ustalał i będzie po prostu ustalał ceny takie, jak chce. Wielki błąd. Ja absolutnie uważam, że przejmowanie przez Orlen zakładów w Puławach to, to jest kompletnie bezsensowny pomysł. No ale mówię, doprowadzili do tego, że te firmy mają, przypomnę, za pierwszy kwartał pół miliarda straty. Pół miliarda straty.
No dlaczego mają stratę? Dlatego między innymi, ale bądźmy uczci- ale bądźmy uczciwi.
Już mówię panu redaktorze, bądźmy uczciwi.
Firmy wytwarzające azoty, znaczy, przepraszam, azoty, nawozy sztuczne w Europie z, były zamykane w ostatnich dwóch latach.
Nawozy. Mhm. Dobrze.
Dlaczego były zamykane? Ze względu na cenę energii.
Dobrze.
Jednak te nasze się utrzymały.
Bądźmy uczciwi, tak? No to jesteśmy uczciwi. Proszę zobaczyć, jaką cenę za gaz y, dawał monopolista Orlen po przejęciu P G N I G u. Proszę się zapytać. Y, To, to nieoficjalnie kierownictwa powiedzą, jak byli łupieni przez Orlen. Po drugie, kto doprowadził do tego, bo to mamy kolejną gigantyczną aferę jak ze zbożem, że milion ton rosyjskich nawozów pojawiło się na polskim rynku. To jest dzisiaj ocena i powód, dla którego między innymi jest problem, jeżeli chodzi o polską chemię.
Jest pan pewny, że akurat rosyjskich?
No, takie są podejrzenia. Ja miałem duże, ja miałem duże spotkanie.
No to wie pan, ale to podejrzenia, to, no, to, ale to nie bądźmy po, w takim razie tacy podejrzliwi, ale to chyba głównym producentem nawozów, zdaje się tutaj w najbliższej okolicy, jest Białoruś, a nie Rosja.
Nie, nie, no, no ale właśnie dobrze, ale to jest właśnie element, który powinny sprawdzać polskie służby i powinny w tym zakresie reagować. My mieliśmy duże spotkanie ze stroną społeczną.
Czyli tak, ja rozumiem, że jednak pan chciałby po, po, posiąść wiedzę, ale boi się pan powołania tej komisji.
No dobrze, ale to od tego są służby specjalne, żeby przeanalizowały dokumenty przywozowe, jeżeli chodzi o nawozy. Skąd one, jak mówimy o Białorusi, czy mówimy, nie wiem, o Kazachstanie, czy o innych państwach, to jakie te nawozy mają certyfikaty, skąd one się w ogóle tam wzięły, bo jest poważne podejrzenie i to mówię, strona społeczna nam to przedstawiała, pokazywała, zmienia się tylko nalepki i, i, i generalnie ten rosyjski nawóz wędruje przez jakieś firmy europejskie do Polski.
Musimy niestety kończyć. Kiedy powstawała komisja weryfikacyjna do spraw zbadania nielegalnej dzikiej reprywatyzacji w Warszawie, były wrzaski, były krzyki, były lamenty, że komisja nielegalna, niepotrzebna, całkowicie yy, nie mająca nic wspólnego z prawem, a wręcz
Ale super, że to powstało. No ale rozumiem, że ta komisja nie może pozbawiać praw wyborczych, nie może pozbawiać, no.
Ale tutaj ta komisja też by praw wyborczych nikogo nie pozbawiała, nie?
Nie, to nie czytał pan chyba tej ustawy.
Tym bardziej, że zdaje się zgodnie z nowelą, z no, zgodnie z nowelą pana prezydenta odwoływać się można do sądów, panie pośle.
O, ale nowela to jest, ale, ale nowela jeszcze nie weszła w życie. Obowiązuje ta ustawa, którą prezydent w poniedziałek podpisał, w piątek się z tego wycofał, w związku z czym jeżeli ta komisja powstanie, będzie mogła wydawać decyzją administracyjną, będzie...
To prawda. A jeżeli powstanie ta na nowych zasadach? A jeżeli powstanie ta na nowych zasadach, to?
No nie, to jest w ogóle bez sensu ta komisja. Nie namówicie, nie namówicie opozycji do tego, żebyśmy brali udział w tym kabarecie.
A, <laughs> nie, bo nie. <clears throat> A kto namawia?
Pan redaktor czuje.
Dlaczego nie? W żaden sposób.
No bo już chciał zadać pytanie, czy jak wejdzie nowela, to wejdziemy do komisji.
Ale ja to pytanie zadałem, ale muszę je zadać.
Oświadczam, nie wejdziemy. Tak jest. Oświadczam, nie wejdziemy.
Dariusz Wieczorek, proszę państwa, wydał oświadczenie i był państwa i moim gościem. Poseł Nowej Lewicy, dziękuję panu, państwu, do usłyszenia.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Jest